Electric power.
Cześć, witam wszystkich na kanale Electric Queen. Ja mam na imię Daria, jeżeli jeszcze się nie znamy, a w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym materiale będę starała naprawić konsolę P S cztery Pro, która nie włącza się. To znaczy włącza się na około dwie sekundy i gaśnie, milczy. Za chwilkę Wam to pokażę. A teraz, jak zawsze, weźcie sobie jakiś piciu, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Dobra, zobaczmy, co jest z naszą konsolą. Jest już podłączona, H D M I podłączone. Słychać pstryknięcie. Jeszcze raz. Na chwilkę się zapala niebieskie światło, dosłownie na dwie sekundy i konsola gaśnie. Zobaczcie, teraz w ogóle się nawet lampka nie zapaliła. Dosłownie na sekundę, dwie i gaśnie. Także zabieram się do rozbierania. Pararam, pam, pam, pararam. Pararam, pam, pam, param. Pararam, pam, pam, pararam, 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 param, pam, param, pam.
Electric Queen in the zone she steps. She's wielding tools with her deft finesse. Solder sparkles, her swift caress. Circuit boards hum, her talents blessed. Electric Queen with her focused eyes. Components fixed where her power lies. Electric Queen in her realm she reigns. With every wire her domain she claims. Currents flow at the flick of her wrist. In techno beats and a neon mist. Electric Queen, she's the heart's machine. Her energy pulses in every scene. Electric Queen in her lab she strides, wearing circuits like the evening tides. She threads the currents with the stars aligned. A symphony of volts in her mind. Electric Queen in her dance so tight, twisting dials through the glowing night.
Electric Queen. My heart is better, that's where our pivot grows. A moon curl and action sills vitals. Your stress tight, cause fuck on sight Kratos. Electric Queen. Cyber heart she keeps in the dance floor she leaps.
Jak widzieliście, konsolę rozebrałam, konsola była już rozbierana, były zerwane plomby, była jakoś popisywana, były pozaznaczane flamastrem czerwonym i jakimś czarnym, jak mają być wkręcone z powrotem śruby. Na procesorze jest ciekły metal, są zmienione termopady. Już Wam wszystko pokazuję. Tutaj mamy tą, ten ciekły metal i zobaczcie, co tu się wydarzyło. Tutaj się wydarzyło to, otóż to, że ten ciekły metal, zobaczcie, tu wywędrował. No nie wygląda to za dobrze. Tu. Jest to jakoś chyba bardzo nieudolnie zrobione moim zdaniem, ponieważ to powinno być raczej zabezpieczone, ponieważ ten ciekły metal, słuchajcie, rozlał się po procesorze. No nic dziwnego, że ta konsola nie działa. No i co jeszcze mnie tutaj mocno zdziwiło, tu są nowe termopady, na których jest, zobaczcie, naklejona jeszcze folia, która została nieściągnięta. Także bardzo, bardzo dziwna sprawa. Zobaczcie. Co, no trzeba tą, tą folię ściągnąć. Ale najpierw to ja sobie wyczyszczę, wyczyszczę sobie tutaj um, ten ciekły metal. Przewezmę sobie terpentynę. No rozlał się. Powiem Wam, że trzeba to bardzo dobrze wyczyścić.
Słabo, słabo to wygląda. Hm. Jezu, to nie chce się odczepić. Masakra. Masakra. No nie wiem, czy to zadziała przy takim zwarciu na procesorze. Wątpię w to. Nie, no zobaczcie, to jest tragedia, zobaczcie. No, muszę to chyba szczoteczką walnąć, bo, bo ja nie widzę tego inaczej. Nie, muszę ściągnąć tą. Muszę to zmyć, muszę to zmyć, bo tego się nie da inaczej zmyć. Wyczyścić. No idzie słabo. Naprawdę idzie słabo.
Jeszcze sobie tak patrzyłam na, po drugiej stronie, tu jest na rezystorze ciekły metal. Po drugiej stronie, zobaczcie, płyty. Także jak widzicie, no nie za fajnie, nie za fajnie to wygląda. Kurczę, zaraz sobie to zmyję stąd. Elementów nie brakuje. Przeczyszczę tą płytę porządnie jeszcze z tej strony. Jeszcze spróbuję doczyścić mm, procesor. I tyle, ile będę mogła. Nałożę pastę do testów. Podłączę i zobaczymy, czy to coś dało. W co bardzo wątpię. Tutaj zastosowałam do czyszczenia tak. Alkohol izopropylowy, terpentynę bezzapachową i chyba K T sześć. Tak, K T sześć. I naprawdę nic innego już nie mam, czym bym mogła to doczyścić. Jeszcze spróbuję tutaj tak przemyć. No nie chcę, boję się, żebym tam nie powpychała jeszcze bardziej tego dziadostwa tam. No ale co ma być, to będzie. Czy drugą stronę przeczyszczę. Płytkę sobie osuszę i zaraz zabieram się do montowania, bo nie ma co prze-, przeciągać tutaj roboty.
Nie wygląda to idealnie, ale naprawdę wygląda to sto razy lepiej niż, niż było. No mogłabym to jeszcze na przykład tu. To mnie denerwuje tu. No dobra, nie będę się już to, to bawić. Słuchajcie, bo już mam dosyć. Włączyłam ją i zapomniałam włączyć kamery. Zobaczcie to, na to. Zobaczcie na to. Ludzie, patrzcie. Jezu, jaka jestem podjarana. Coś tutaj pitu pitu. Podłączyłam pada i nie wiem, o co chodzi dalej. Nie wiem, czy ten pad w ogóle działa, nie? To nie mogło się udać. Co się stało? Starczyło wyczyścić? Nie, bo spieprzony jest ten kontroler. Hmm. Może wezmę inny. O, jakiś tutaj mam chyba. Niebieski mam jakiś tutaj, zobaczymy. No i wiecie co? O, jest! Jest! Chyba ten kontroler, co był przy tej konsoli, nie działa. Polski jest w ogóle? Jest.
Electric Queen with the fix so clean. She mending consoles, wiping chips pristine, scratching circuits, buzzing components, got them playing already. Sailing Electric Queen, sparks fly, she's ready. Power is back, all the gamers gives a cheer indeed. She's the Electric Queen, ruler of techie scene, repairing gigabyte dreams with solder iron beams. As the Electric Queen, glad in her craft so lean. Consoles alive like a high score dream. Now she's cleaning up, flawless technique. Remove the liquid metal, made the processor sleek. Consoles fixed, the victory's hers to claim.
A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zapraszam do oglądania moich następnych materiałów. A dzisiaj się już żegnam. Pa, pa, pa!